Poczet sztandarowy. Sztandar szkoły wprowadzić baczność.
Już na ojciec do swej baśni, póki zapłakany. Słucha jego, bo to nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Szanowni nauczyciele, drodzy uczniowie. W polskiej tradycji święta majowe są dniami radosnego, patriotycznego świętowania. A ja bym chciała, żebyście mieli świadomość tego, że kiedy ja i część waszych nauczycieli mieliśmy tyle lat, ile wy teraz, to nie zawsze tak było. Wolny był 1 maja. W czasach, kiedy w Polsce rządzili komuniści, niestety 3 maja. To był zwykły dzień pracy. Nikt go nie świętował. Może nie chciał pamiętać o tym, że to jest święto polskiej demokracji. Może ostatni rzut na taśmę, aby uchronić się przed nieuniknionym rozpadem państwa, ale bardzo oświecona i mądra myśl ludzi, którym na sercu leżało dobro kraju. Szczególnie 3 maja jest dniem celebrowania naszej polskiej państwowości, której trzeciomajowa konstytucja jest fundamentem. Dlaczego tak ją postrzegamy? Ponieważ symbolizuje ona oświecone, mądre i odpowiedzialne dążenie rządzących Polską do modernizacji naszego kraju. Stąd przez 123 lata zaborów Konstytucja trzeciomajowa była inspiracją dla wolnościowych i niepodległościowych dążeń wszystkich Polaków, którym na sercu leżało to, aby doprowadzić do odzyskania niepodległości i suwerenności państwa.
Powszechnie wiadomo, że Konstytucja 3 maja uchwalona jako pierwszą w Europie i drugą na świecie, po amerykańskiej. Na tamte czasy końca wieku XVIII była ona bardzo postępową ustawą zasadniczą. Była ukoronowaniem polskiej oświeconej myśli, zwieńczeniem wysiłku wielkich osobistości, znamienitych patriotów, którzy do dziś są naszą chlubą. Warto, aby dzisiaj naszej wspólnej patriotycznej radości z osiągnięć naszych przodków towarzyszyła refleksja nad współczesnością, nad rzeczywistością, w której przyszło nam żyć. Może bez względu na to, ile mamy lat i jakie doświadczenie życiowe, powinniśmy się czasami zastanowić, czy dobro ojczyzny jest w naszym życiu dostatecznie ważnym elementem. Jesteście świadkami wielkich zmian historii. Widzicie, że to nie zawsze jest tak, że wolność jest dana na zawsze. Nasi sąsiedzi walczą o to, aby zachować swoją suwerenność. Miejmy nadzieję, że naszego kraju nigdy to nie spotka. Ale o swoją ojczyznę trzeba dbać. I wy też możecie o nią dbać. Nasze zobowiązania wobec Polski to nauczanie młodego pokolenia, was. Po to są nauczyciele. Ale także wasi rodzice. Waszym zobowiązaniem wobec ojczyzny, drodzy uczniowie, jest nauka. Polska potrzebuje dzisiaj mądrych, świadomych obywateli, którzy będą w stanie przejąć odpowiedzialność za przyszłość własną i kolejnych pokoleń. Przy okazji dzisiejszej rocznicy warto zwrócić uwagę na gwarancje zawarte w Konstytucji, tej, która obecnie obowiązuje. Są to wolność słowa, swobody obywatelskie, trójpodział władzy. To określone w Konstytucji standardy zapewniające funkcjonowanie nowoczesnego, demokratycznego państwa polskiego. Państwa, które jest wolne, które chroni obywateli przed każdą naruszającą ludzką godność ideologią. Nasza Konstytucja stoi na straży sprawiedliwego porządku społecznego. Dlatego szanujmy tą konstytucję. I tą obecną, i tą trzeciomajową. Okazanie szacunku naszej konstytucji, dzięki której realizuje się wizja Polski jako części demokratycznego świata, czy poszanowania prawa w ogóle, to także hołd złożony naszym wielkim przodkom. Nie zapomnijcie nigdy, że jednym z tych przodków jest człowiek, który 2 lata po tym, jak Polska przestała istnieć, a 6 lat po tym, jak uchwalono Konstytucję 3 maja, napisał słowa pieśni, której wysłuchaliśmy dzisiaj w waszym wykonaniu na samym początku apelu. Wybicki to jest syn ziemi kaszubskiej, z którego powinniśmy być zawsze bardzo dumni.
Miejmy szacunek dla naszych osiągnięć jako narodu i tak jak wiwatujące tłumy warszawiaków zgromadzone ponad 200 lat temu przed Zamkiem Królewskim, celebrujmy naszą polskość, naszą wolność, niezależność i niepodległość. Szanujmy Konstytucję. Życzę Wam wszystkim miłego świętowania. Nauczycielom odpoczynku, Wam wielu radości. 1 i 2 maja to mają być dni z cudowną pogodą, trochę ma się potem ochłodzić, ale mam nadzieję, że dacie radę.
Jak długo w sercach naszych choć kropla polskiej krwi, jak długo w dłoniach naszych szabla ojczyzna drży. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Jak długo na Wawelu śni Zygmuntowski dzwon, jak długo z gór karpackich rozbrzmiewa polski ton. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Jak długo Wisła wody na Bałtyk będzie słać, jak długo polskie grody nad Wisłą będą stać. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, Stać będzie Piastów król. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud.
W całej polskiej ziemi, nie tylko w Warszawie, wszyscy obchodzimy święto narodowe. Dzień dzisiaj wesoły, święto polskiej wiosny, słychać z każdej szkoły dzieci śpiew radosny.
Polskie dzieci, powitajcie znów maj trzeci, co z minionych lat oddali, na powracającej fali. Idzie ku nam znów radosny, dzień promienny polskiej wiosny, dniu pamiętny, o dniu sławny, choć przeszłości, tak już dawnej, wielkopomny maju trzeci, Polskę cię witają dzieci.
Po pierwszym rozbiorze Polski, dokonanym przez Rosję, Austrię i Prusy w 1772 roku, dążenie do reform stawało się coraz silniejsze i ogarniało znaczne kręgi społeczeństwa szlacheckiego. Obóz proponujący reformy, zwany patriotycznym, dążył do przeprowadzenia reform ustrojowych, uniezależnienia się od Rosji, poprawy stanu obronności państwa drogą powiększenia armii. Przeciwny tym zamierzeniom obóz opozycji magnackiej był wrogi wszelkim reformom i zamierzał nadal opierać się na protekcji rosyjskiej. Król i stronnictwo dworskie dążyło do wzmocnienia armii królewskiej i powiększenia armii, ale w oparciu o carat. Walka pomiędzy tymi stronnictwami miała rozegrać się na Sejmie, który rozpoczął obrady w 1788 roku.
Czegóż się biedny uskarżasz, narodzie, los twój zwalając na obce uściski? Szukaj nieszczęścia w twej własnej swobodzie i bolej na jej opłakane zyski. Żaden kraj cudzej potęgi nie zwabił, który sam się pierwej nie osłabił, stargawszy węzeł pokoju i zgody, niegdyś w najwyższej władzy osadzony, rozbiegaliście się jako liche trzody, bez wodza, rządu, rady i obrony. Ostygło dobra publicznego serca, albo pochlebce, alboście oszczerce.
Podczas obrad Sejmu Wielkiego, zwanego czteroletnim, uchwalono konstytucję w dniu 3 maja 1791 roku. Składała się z 11 rozdziałów, które dotyczyły spraw ustrojowych państwa, w tym trójpodziału władzy i ładu stanowego społeczeństwa.
Posłuchajcie, przez laty, dawno, dawno o dzieci, też był taki dzień jasny, taki cudny dzień trzeci. W wielkiej sali sejmowej przed narodem król stawa, odczytano raz pierwszy konstytucję jej prawa.
Rozdział pierwszy. Religia panuje.
Religią narodową panującą jest i będzie wiara święto-rzymskokatolicka ze wszystkimi jej prawami. Rozdział drugi. Szlachta, ziemianie. Szanując pamięć przodków naszych, pierwszeństwo w życiu prywatnym i publicznym uroczyście zapewniamy. Rozdział trzeci. Miasta i mieszczanie. Prawo na teraźniejszym Sejmie zapadłe pod tytułem Miasta nasze królewskie i wolne w państwach Rzeczpospolitej w zupełności utrzymane mieć chcemy. Rozdział czwarty. Chłopi, włościanie. Lud rolniczy, spod którego bogactw krajowych źródło pod opiekę prawa i rządu krajowego przyjmujemy. Rozdział piąty. Rząd, czyli oznaczenie praw publicznych. Sejm, czyli stany zgromadzone na dwie izby, dzielić się będą na Izbę Poselską i Izbę Senatorską pod prezydencją króla. Rozdział siódmy. Król, władza wykonawcza. Żaden rząd, nawet najdoskonalszy, bez dzielnej władzy wykonawczej stać nie może. Władza najwyższego wykonywania praw królowi w Radzie jego oddajemy. Rozdział ósmy. Władza sądownicza. Nowy kodeks spraw cywilnych i kryminalnych przez wyznaczone przez Sejm osoby spisać rozkazujemy. Rozdział dziewiąty. Regencja. Sejm wyznaczy królową do zastąpienia króla w obowiązkach. Rozdział 10. Edukacja dzieci królewskich. Synowie królewscy, których do następstwa tronu konstytucja przeznaczyła, są pierwszymi dziećmi ojczyzny. Przeto baczność o dobre ich wychowanie do narodu należy. Rozdział 11. Siła zbrojna narodowa. Naród winien jest sobie samemu obronę od napaści i do przestrzegania całości swojej. Wszyscy przeto obywatele są obrońcami całości i swobód narodowych.
Konstytucja stanowiła poważny krok naprzód w dziele reformy państwa. Wiele jej postanowień, jak na przykład zniesienie wolnej elekcji, konfederacji, rokoszy i liberum veto, było zdecydowanie postępowych.
Zgoda Sejmu to sprawiła, że nam wolność przywróciła. Wiwat krzyczcie, wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Taka jest narodu wola, za twych braci i za króla. Obywatel każdy wszędzie życie swoje łożyć będzie. Wiwat Sejm i naród cały, dziś nam nieba żywot dały. Wiwat krzyczcie, wszystkie stany, niech żyje król kochany.
O dniu radosny, który marzysz winy, Polska przebacza, znów tuli swe syny. Błyska już światło przed nami w oddali, jasny płomień nadziei się pali. Już rozkwita nasza ziemia wiosną, a echo niesie hen w dal wieść, że sen się spełnia dawno nieśniony, do pracy staje naród obudzony. Nie damy Polsce zapaść do mogiły, zwyciężymy wroga ducha potęgą, już krwawe ręce nas nie dosięgną. Wiwat król, konstytucja, wiwat wszystkie stany.
Ustawa majowa nie spodobała się naszym zaborcom. Ostro zwalczała ją również opozycja magnacka w kraju, gdyż ograniczała poważnie jej wpływ na rządy w państwie. 27 kwietnia 1792 roku przedstawiciele opozycji magnackiej podpisali w Petersburgu akt Konfederacji, który potem ogłosili w przygranicznym miasteczku Targowica. Akt ten unieważniał Konstytucję 3 maja oraz wzywał władczynię Rosji, carycę Katarzynę II, do udzielenia zbrojnej pomocy celem przywrócenia dawnej formy rządów Rzeczypospolitej.
Oj, Targowiczanie, dobrze się nazywali, jak Judasza za srebrniki. Polskę stargowali, stargowali Polskę i tę wolność bratnią. Zgasili nad ojczyzną gwiazdę ostatnią. Zgasili blaski w polskiej koronie, podeptali orły białe i Litwy pogonie.
18 maja 1792 roku do Korony i Litwy wkroczyły wojska rosyjskie. Wojna zakończyła się przegraną Polaków, a konsekwencją był drugi rozbiór Polski w 1793 roku, a następnie w 1795 roku trzeci rozbiór, który zlikwidował niepodległe państwo polskie na 123 lata.
Ojczyzno moja, na końcuś upadła, zamożna kiedyś w sławę i w siłę, ta co od morza aż do morza władała, kawałka ziemi nie ma na mogiłę. Jakże ten wielki trup do żalu wzrusza, w tym ciele była milionów dusza.
Dzieło Konstytucji 3 maja jednak nie zaginęło. Przeszła do historii jako druga na świecie po amerykańskiej, a pierwsza w Europie.
Jeżeli tutaj domu próg, jeżeli serce stąd pochodzi, na miedzach śpi czerwony głóg, a chleb powszedni tu się rodzi. Jeżeli źródła biją stąd, by dać początek modrej Wiśle, i jeśli tu najbliższy ląd, o którym zawsze będziemy myśleć. Nauczmy się na pamięć tego kraju, litera po literze, dzień po dniu, co oczy po horyzont ogarniają, co zdarzyć się nam może tylko tu. W złocistym lipcu czy w zielonym maju, od wschodu słońca aż po nocy cień. Nauczmy się na pamięć tego kraju, jedynego na świecie jak własny dzień.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary, w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i kpić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos, potrafią rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj.
W dniu 2 maja obchodzimy Dzień Flagi. Chcielibyśmy przedstawić informacje na temat polskiej flagi. Barwy na fladze państwowej mają kolor biały i czerwony i związane są z Polską od początków jej istnienia. Biel symbolizuje czystość oraz szlachetność polskiego państwa, natomiast czerwień była symbolem odwagi i krwi. W dawnych czasach chorągwie i sztandary Polski, tak jak podczas bitwy pod Grunwaldem, były koloru czerwonego z wyszytym białym orłem. Pierwsza regulacja prawna dotycząca flagi została przyjęta 7 lutego 1831 roku.
Podczas trwania Powstania Listopadowego 1 sierpnia 1919 roku po odzyskaniu niepodległości Sejm Ustawodawczy przyjął, że kolorami flagi będzie biało-czerwony, ale ustalił także, że będą to dwa podłużne równoległe pasy. Na górze biały, a na dole czerwony. W 2004 roku ustanowiono 2 maja Dniem Flagi.
Nowy dzień świąteczny mamy. 2 maja to dzień flagi. Choć historia barw jest stara, to dopiero teraz flaga doczekała takiej chwili, w której ją radośnie czcimy. Z nią od wieków naród kroczy, jest gdzie łzy i krew broczy. Przez zabory wojna świata zawsze bliska jest Polaka. Ciesz się, flago, a my z tobą, godnie uniesione czoło. Ufne myśli i nadzieja, duma serce nam rozpiera.
Spocznij. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wyprowadzić, baczność.